Czekaj, uwaga, ostre hamowanie.
No. Dobra, trzymam się. Au!
Poszło. No i należy, myślę, zmienić kierowcę.
Czy Cyryl wie, na co się decyduje?
Dobra, będziesz trzymać mój plecak. Czy potrzebny? Nie, niepotrzebne są okulary.
Słuchaj, ty jeździsz rowerkiem regularnie.
Uuu, nie, to ciężko jest. O wiele ciężej niż na normalnym rowerze. No ale nic.
Danusia się nie poddaje.
Oto.
No dobra, bylebyśmy tam dojechali.
O, dojedziemy, jak dam radę.
Aaaa!
Au!
Było blisko.
Uuu, blisko.
Myślałem, że nogę stracę.
O rety. I co? I teraz ja mam...
Wprost. Na tę górę, na tę górę, tam jedziemy.
Co ty? Co ty? Nie!
Nie, no trzeba tam.
Chodź, ominiemy to.
Nie, musimy tutaj pojechać.
No co ty?
Mhm.
O.
Góra tuż, tuż. Na szczęście teściowa znalazła siłę, by ją pokonać.
Przecież ja normalnie zakwasów dostanę. Ale nie wiedziałam, że tak ciężko jest.
Ja też nie wiedziałem, że jest tak ciężko.
No.
Skąd w Danusi aż tyle siły?
Dobrze, dobrze to... O!
Ale to <laughs> chyba nie o to w tym wszystkim miało chodzić.
Chyba popchnąłeś. Nie.
Nie zapłacę pani za ten kurs.
Okej. Okay. Dobrze, zgadzam się. Nie. A ja muszę...
No dobra, to teraz ja wsiądę w ruchu. Wsiądę w ruchu, ale na prostej.
Ucieknę, może ucieknę. Czekaj, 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 czekaj. Może ucieknę ci.
I będziemy skręcać w prawo.
Dobra.
W prawo i się rozpędź.
Ła. No, poczekaj, bo tu idą, idą, idą.
Dawaj, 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 dawaj!
Idą ludzie, nie mogę. Gdzie?
Danuta!